Cześć, dzisiaj witam w moim pierwszym odcinku. I właśnie stworzymy taki makijaż, bo ja mam 8 lat, nazywam się Dominika Gołosz. I właśnie stworzymy taki makijaż. Trzeba pierw posmarować pastą usta, potem no szminką, na dodatek jeszcze fioletową szminką i już mam gotowe. Normalnie jeszcze tak rzęsy. To mi normalnie bardziej widać ładnie. I tak, właśnie chcę to wysłać na DVD. I właśnie tak. Mam tę moc, mam tę moc. O, the world.